Dachu nad głową, pochłaniając nie tylko domy, ale także mienie i wspomnienia, które rodziny zabierały ze sobą. Jednak mimo tragedii, pojawiła się niespodziewana historia nadziei i wiary, która głęboko poruszyła tych, którzy ją świadkowali. Wśród ruin znaleziono nietknięte obrazy religijne świętych, takich jak Matka Boża i Święty Józef, które stawiały czoła temu, co wydawało się niemożliwe. Te obrazy nie tylko przetrwały ogień, ale stały się symbolami ochrony Bożej w chwilach rozpaczy. Skala zniszczenia jest wstrząsająca. Domy spłonęły, zamieniając się w grazy, pojazdy stopniały, a drzewa powaliły. Społeczność lokalna była w szoku, próbując zrozumieć, jak zacząć na nowo po utracie wszystkiego. Jednak pewna rodzina z Altadeny, w Kalifornii, znalazła coś, co wydawało się sprzeczne z wszelką logiką. Wśród ruin znajdowała